U świętego Jana w szesnastym rozdziale czytamy dzisiaj: Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. Przyznajmy, że my wszyscy byśmy w jakimś stopniu wciąż chcieli raczej być w tym momencie, kiedy Jezus jeszcze był na tej ziemi w postaci zwykłej osoby, w postaci fizycznej. Dlaczego? Dlatego, że no, uzdrawiał. Dlatego, że czynił cuda. Dlatego, że zdaje się, był dużo bliższy przecież i apostołom, i ludziom, do których szedł. Bo my teraz tyle o nim wiemy, że nam się zdaje, jakbyśmy raz wtedy zobaczyli go tak jak oni wtedy, to by byłoby wszystko poukładane. I dużo trudniej nam jest otworzyć się na to, że właśnie to jest pożyteczne, że On odejdzie. Odejdzie to znaczy dokończy swoje dzieło. Odejdzie to znaczy zrobi wszystko, co mógł i wszystko, co miał do zrobienia dla nas. Wypełni swoją misję, wypełni wolę Ojca. I wtedy będziemy, tak jak teraz możemy już właśnie, oprzeć się na tym, co zrobił i wiedzieć, że zrobił wszystko, co mógł. I na tej mocy, na tym darze, na tym zmartwychwstaniu opieramy się. Tylko że opieramy się w inny sposób już. Przez wiarę, nadzieję, miłość. On już nie jest tak, jak wtedy był. Chociaż jest dalej w sakramentach, chociaż jest dalej w Słowie, to radykalnie zmienił formę swojego bycia z nami. Więc z jednej strony przyznajmy, że wolelibyśmy, żeby wciąż ta misja Jego miała miejsce, tak? Że jednak praktycznie byłoby być tam, kiedy On leczył, kiedy wskrzeszał, kiedy naprawiał, zdaje się, życie ludziom, którzy do Niego przychodzili, a nie być z Jezusem, który właśnie dopełnił wszystkiego, który daje zmartwychwstanie, dlatego że do tego potrzebna nam wiara, nadzieja, miłość. Relacje z tym, że zrobił wszystko, co mógł i to wszystko jest dla nas. Ta relacja opiera się na wierze, nadziei, miłości.
Więc uświadommy to sobie, że dobrze, że już Go nie ma tak, jak wtedy był. Dlatego, że teraz, może nie, że pomimo, ale inaczej jest tutaj <clears throat> koło nas, inaczej jest z nami. Bezgranicznie mocniej, bezgranicznie pewniej, a przede wszystkim w pełnej wolności możemy się oprzeć na Nim, dlatego że On jest tu już cały. Cały to znaczy zmartwychwstały, po męce, po zbawieniu, po zbawieniu nas, po zwyciężeniu złego. On już to dokonał i jest dużo lepszy teraz, żeby tak kolokwialnie powiedzieć, niż wtedy, więc nie bójmy się tego, że w jakimś stopniu, można powiedzieć, nie ma takiego Jezusa, jak wtedy był, który bezpośrednio fizycznie mógł przemienić wodę w wino, mógł rozmnożyć chleby, czy uleczyć naszą chorobę, czy sprawić, że nagle coś nam się uda, wszystko się wyprostuje i tak dalej. Nie bójmy się tej sytuacji, że Jezus przeszedł z tej fizycznej postaci do postaci wiary, nadziei, miłości jakby, tak? Że stał się dostępny przez Ducha, w Duchu Świętym. Kiedy uświadomimy sobie, że zrobił wszystko, co mógł zrobić, moc tego faktu, moc Jego dzieła zbawienia i zwycięstwa, moc Jego zmartwychwstania będzie nam towarzyszyć. Natomiast jeżeli będziemy wracać i żądać, by Jezus znów stał się tym, jakby powiedzieć, fizycznym Jezusem, który uzdrawia, który mówi do ludzi, który daje się dotknąć, który jest z apostołami, im tłumaczy, razem spożywają posiłek i tak dalej, i tak dalej. To będziemy wracać z tego zmartwychwstania, będziemy wracać z Jego całej misji, z Jego dzieła zbawienia, będziemy wracać do takiego, powiedzmy, proszę wybaczyć stwierdzenie, starego Jezusa, tak? Jezusa, który jeszcze nie dokonał tego, co sprawiło, że jest tym, który jest. Tak? To, że zwyciężył śmierć, zwyciężył szatana i dał zmartwychwstanie, otworzył nas na życie wieczne. To sprawia, że mówimy: Jezu, ufam Tobie. To sprawia, że mówimy, że w Niego wierzymy. To sprawia, że przyjmujemy sakramenty.
Oczywiście, że wszystko, co wcześniej robił, też było święte, ale to było drogą od A do Z. Więc nie wracajmy, nie chciejmy wracać, chociaż zdaje się, że to byłoby łatwiejsze. Łatwiej jest, gdyby Jezus dzisiaj rozmnożył mi chleb. Łatwiej jest, gdyby Jezus dzisiaj mnie uzdrowił, tak jak uzdrawiał tych ludzi tam. Ale naprawdę otrzymujemy milion razy więcej, kiedy odważymy się przyjąć Go. Właśnie tego, który przeszedł przez śmierć, dokonał wszystkiego i zrobił dla nas wszystko, co mógł. I wobec takiego Jezusa możemy powiedzieć wierzę. Wobec takiego Zbawiciela możemy powiedzieć: przyjmuję Twoje, moje zmartwychwstanie, przyjmuję Twoje, moje zwycięstwo, przyjmuję Twoją, moją miłość we mnie, która jest owocem Twojego zwycięstwa. Nie chciejmy wracać do starszych rzeczy, bo jest nam dane wszystko, cała pełnia.